Cześć wszystkim! Dziś pokażę Wam rotację, jak ten cały duży balans działa. I na początku zaczynamy od Moonfire'a, który rozpocznie nam cykl Eclipse'a, przejścia z Lunara do Słoneczka. Najpierw przejdziemy do Lunara, zaprezentuję. Teraz na 100% aktywuje się nam Moonfire, który daje do Next Damage'a 100%. Proszę bardzo, mam na to 5 sekund. Tak samo jest Sunfire. Proszę bardzo to obserwować. Pyk, 100%. I tak za każdym razem, jak jest w 100% trzeba pyknąć, bo przynajmniej mam w 100% do damage'a. Teraz przejście, pyk. Teraz kastujemy sobie Starfire, Strata. I tak w kółeczko. Sunfire, Wrath. Teraz użycie Starstrucka zmniejszy czas kastowania. Plus do tego dostajemy 30% do damage'a od Starfire'a w tym przypadku. Teraz kastujemy Starstrucka, to w tym przypadku będziemy mieli 30% do damage'a od Wratha. I mamy 3 charge. Na Starfire'ze mamy 2 charge. I tak cały czas. Możemy sobie jeszcze pyknąć Starfalla, Starstruck, Wrath, Sunfire, Starstruck, Starfire. 100% mamy od Moonfire'a. I tak w kółeczko. Też jeszcze jak mamy 100%, na przykład właśnie teraz w Eclipse jest Sunfire'a, Solara, to w tym właśnie, a czyli za każdym razem jak mamy 100%, czy w Księżycu, czy w Słoneczku, w Eclipsie, wtedy najlepiej się odpalać, bo wtedy dostajemy najwięcej do damage'a. To zaprezentuję. Bardzo 100% zachodzi. Odpalamy się. Zatrzymuje się nam cykl. I w tym momencie dostajemy do full kastowania. Cykl za chwilę już ruszy. Proszę bardzo. I teraz zaczynamy od samego początku. I tak cały czas kółeczko 100%, Starfire, Wrath, Sunfire, Starstruck i tak w kółeczko. Troszkę na PvP to inaczej wygląda, bo trzeba troszkę się na więcej poświrować, tak. Na PvE też troszeczkę inaczej, ale na PvE stoisz i możesz sobie cały czas tym napieprzać. Na PvP troszkę ciężej, bo trzeba troszkę tam się poruszać, tu poruszać i w ogóle ogień.
Ale to też jest do ogarnięcia. Wytłumaczyłem wam, jak najprościej to się da. Raczej w moim przekonaniu. Jeżeli ktoś nie zrozumiał, to proszę zostawić komentarze. Ja na pewno odpowiem na nie. Jeżeli coś popieprzyłem, to sorka. Ale to już po prostu tak weszło mi w krew, a już tyle lat gram takim bumpkinem właśnie, czy to WOTRK, czy tam Kata, kurwa nawet i Pandaria, i teraz tak po prostu no, samo z siebie to idzie, nie? Trzeba też to wyczuć. Ale mam nadzieję, że pomogłem chociaż troszeczkę. Dziękuję za oglądanie, zachęcam do subowania, lajkowania, komentowania i do zobaczenia. Cześć!